Gdy po pewnym czasie Jezus wrócił do Kafarnaum, posłyszano, że jest w domu. Zebrało się zatem tylu ludzi, że nawet przed drzwiami nie było miejsca, a On głosił im naukę. I przyszli do Niego z paralitykiem, którego niosło czterech. Nie mogąc z powodu tłumu przynieść go do Niego, odkryli dach nad miejscem, gdzie Jezus się znajdował, i przez otwór spuścili nosze, na których leżał paralityk. Jezus, widząc ich wiarę, rzekł do paralityka: Dziecko, odpuszczone są twoje grzechy. A siedziało tam kilku uczonych w piśmie, którzy myśleli w sercach swoich: czemu on tak mówi? On bluźni. Któż może odpuszczać grzechy prócz jedynego Boga? Jezus poznał zaraz w swym duchu, że tak myślą, i rzekł do nich: Czemu myśli te nurtują w waszych sercach? Cóż jest łatwiej powiedzieć paralitykowi: odpuszczone są twoje grzechy, czy też powiedzieć: wstań, weź swoje nosze i chodź. Otóż, żebyście wiedzieli, iż Syn Człowieczy ma na ziemi władzę odpuszczania grzechów, rzekł do paralityka: mówię ci, wstań, weź swoje nosze i idź do domu. On wstał, zaraz wziął swoje nosze i wyszedł na oczach wszystkich. Zdumieli się wszyscy i wielbili Boga, mówiąc: nigdy jeszcze nie widzieliśmy czegoś podobnego. W kolejnym fragmencie z Ewangelii Świętego Marka usłyszeliśmy, że Jezus po powrocie do Kafarnaum znowu jest atakowany i oblegany przez ludzi, którzy słuchają tego słowa, które wypowiada, ale również mają tę nadzieję na uzdrowienie ze wszystkich chorób, które ich dotykają. Bo pamiętają, że właśnie tych rzeczy dokonywał Jezus już wcześniej, będąc w Kafarnaum. I ta sytuacja, którą opisuje Marek w tym dzisiejszym fragmencie Ewangelii, jest zaskakująco nowa.
Bo kiedy przynoszą do Niego paralityka, który jest człowiekiem udręczonym, chorym, pozbawionym siły, wszyscy oczekują, że zostanie on uzdrowiony. Natomiast Jezus mówi do niego: odpuszczone są twoje grzechy. Jakby zmienia zupełnie akcent tej swojej postawy wobec człowieka chorego i mówi, że rzeczą o wiele gorszą dla człowieka, oprócz paraliżu, który jest tym, tą chorobą ciała, jest inny paraliż, który jest paraliżem wewnątrz, który wynika z doświadczenia grzechu. I to jest ta sytuacja, w której pokazuje nam, że cierpienie człowieka jest o wiele głębsze, kiedy jest spowodowane tą chorobą grzechu, kiedy człowiek doświadcza śmierci i paraliżu, który wynika z grzechu, a nie jest tym największym cierpieniem człowieka to, co go spotyka na zewnątrz, choroby, różnego rodzaju słabości. Oczywiście one są trudne, niewygodne, ale to nie one odbierają życie Boże człowiekowi, tylko to, co, jak mówi Jezus, wychodzi z wnętrza człowieka, to, co jest jego grzechem, to, co jest zrodzone w jego sercu. I dlatego Jezus pochyla się nad nim, pokazując, że to uzdrowienie wewnątrz, to uzdrowienie, które wynika z przebaczenia, jest o wiele ważniejsze. Jest czymś, co naprawdę ratuje życie człowieka w tym wymiarze Bożym, w tym wymiarze e, życia wiecznego. Kiedy Jezus te słowa wypowiada, to jak słyszeliśmy, uczeni w piśmie, którzy towarzyszyli Jezusowi, przyglądali się Mu, obserwowali Jego postawę, są oburzeni. Kim On jest? Przecież tylko Bóg może odpuszczać grzechy. Tylko Bóg ma tę władzę, żeby prowadzić człowieka do przebaczenia, żeby dać człowiekowi doświadczenie obmycia, oczyszczenia z grzechów. I wtedy Jezus mówi te słowa skierowane do nich, żebyście wiedzieli, że Syn Człowieczy ma władzę odpuszczania grzechów na ziemi.
Mówi do paralityka: wstań, weź swoje łoże i chodź. I wydawałoby się, że to jest takie oczywiste. Natomiast zobaczcie, że ten cud uzdrowienia paralityka, któremu są wybaczone grzechy, jest cudem nie tylko dla tych, którzy tam byli, ale to jest cud dla nas, dla naszego zmagania, dla naszego życia. Ile razy stajemy wobec tajemnicy odpuszczenia grzechów, kiedy doświadczamy tego uzdrowienia z paraliżu wewnętrznego, to doświadczamy też w niektórych momentach, że nie do końca w to wierzymy. I wielu ludzi, nawet wychodząc z konfesjonału, zastanawia się, czy to jest możliwe, żeby Bóg przebaczył mi grzechy. I to te poważne, i to te grzechy, które w pamięci do mnie wracają wiele razy, chociaż spowiadałem się z nich, chociaż popełniłem je dawno temu, to wątpliwości człowieka potrafią dopaść i powodować jego wewnętrzny niepokój. I dlatego ta, ta Ewangelia jest dzisiaj tak naprawdę ważna, bo ona mówi, że Słowo Boga jest słowem prawdziwym. Jeżeli Jezus mówi, przebaczyłem grzechy, to znaczy, że paralityk wstaje, bierze swoje łoże i wychodzi. I to jest jasne i konkretne. Jeżeli Bóg mówi, że przebaczył mi grzechy, to znaczy, że one są przebaczone. Tam nie ma żadnego podtekstu, żadnej dwuznaczności, tam nie ma żadnego może albo wydaje mi się, czy zasługuje. Jeżeli pada to słowo o przebaczeniu, to za tym idzie prawda, którą jest sam Bóg. I to jest ta dobra nowina, która przychodzi na nasze życie, na nasze słabości, na nasze grzechy, na historię, którą mamy trudną, z doświadczeniami pełnymi bólu, w tym sensie śmierci, grzechu. I ona nam dzisiaj obwieszcza na nowo to słowo, w którym możemy zobaczyć siebie jako człowieka uzdrowionego. Po raz kolejny, kiedy wychodzę z konfesjonału z przebaczeniem grzechu, jestem paralitykiem, który usłyszał słowo: wstań, weź swoje łoże i idź do domu.
Bardzo pocieszające jest to słowo, bardzo pełne miłości jest to słowo i ono pozwala nam z nadzieją przeżywać każdy kolejny dzień, odrywać się od tej historii, która nas poraniła poprzez śmierć grzechu, odrywać się od tych niepokojów, którymi chętnie demon nas straszy, do których chętnie próbuje ściągnąć naszą pamięć i mówić: a jeżeli Bóg ci nie przebaczył, to co? Tu nie ma takiego słowa. Jezus Chrystus mówi: przebaczone są twoje grzechy. I dlatego wstajemy, bierzemy swoje łoże i podążamy za Nim. Amen.